Witamy wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku.
Hejka.
A dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć na Rydze, bo byłem tydzień temu, troszkę nazbierałem i może coś urosło, ale w sumie tak nie bardzo, bo jest strasznie gorąco, co nie?
No, już deszcz nie padał od jakiegoś czasu.
Zobaczcie temperaturę, jest 30 stopni.
Mhm. Bez deszczu, więc
No, a my przyjechaliśmy na grzyby, normalnie wariaty.
katastrofa.
Ale idziemy zobaczyć. Miłego oglądania.
<laughs> Wziął w jakieś krzaki.
Kto to się tu przyciska?
Hej!
<laughs> A co my tu mamy, Karolina?
Pierwszą rydzę.
Dobra, odkopuj ją z tej szczeciny.
O Boże.
Ale zaschnięte, co nie?
No, strasznie.
O, jeszcze ją złamałaś troszkę. Nikt nie widział.
Nikt nie widział.
Ciekawe, czy będzie zdrowa. Ja się nożyk. Oj. Takie troszkę schnięte. Ja się uciachnij. Pewnie dziurawe. Ojojku.
O, strasznie.
No. Dobra, ale zaraz na wejściu była pierwsza, więc pewnie będzie więcej.
Mhm.
No i są następne rydzyki. To mi się wydaje, że wszystkie mają robaczywe. Ale w sumie jak tam jedna czy dwie dziurki są, to można brać.
No pewnie, co to tam szkodzi.
Robaki się wygotuje i można zjeść.
<laughs> Dodatkowe białko.
No.
Powiedziałam.
O, masz rydzę.
Strasznie dużą.
Pewnie strasznie robaczywą.
Pajęczynę. Ha, skąd wiesz?
Musisz się tam wcisnąć w te krzaki.
A ja tu pajęczyn. Katastrofa.
Oj, tam pająki.
Wolę chodzić na kurki.
Tak, na kurki są fajne, czyste lasy, a tutaj trzeba się poschylać troszkę.
No.
To pewnie robaczywe.
No.
Tylko troszkę. Ja tu też chyba mam jedną. Patrzcie, jak one się chowają. O, to też zjedzone na pewno. Zjedzone czy nie? Oj. Robaczywa niestety. No i co, wszystkie robaczywe?
Niestety.
Patrzcie, ja zbieram wszystkie robaczywe, tak żebyście zobaczyli, ile było robaczywych, a ile zdrowych. Patrzcie. Tyle jest robaczywych. I jedna zdrowa. I tutaj mamy trzy takie. O, fajne. Cztery nawet. Może któraś będzie zdrowa. Raczej nie. O, taka malutka nas zjedzona. No jest za ciepło. No wszystkie robaczywe, niestety. Dobra, nagrywamy i szukamy. Tak?
Nadal mam tylko jedną rydzę.
A ja mam tyle, ale robaczywych. Szukamy. Ciekawe, czy tu coś będzie. Ale tu krzaki, tu się trzeba tak strasznie schylać.
No.
Cały poobdzierany już jestem z tych patyków. No normalnie masakra. Wszystko robaczywe. Czekaj, tu już byliśmy.
O, tu jest rydza. Ale zapewne robaczywa. No oczywiście. Ale zabieram, pokażę wam, ile było właśnie robaczywych. No i co my tu jeszcze mamy? Widzisz coś, Karolina, jakieś rydze?
Nie.
Tutaj jest taka strasznie już sechła. Jak tu przejść? O, tutaj widzę na prawo rydzyki. Jest jeden taki sechnięty. Ała. Gałęzie mnie biją. O, ten też robaczywy. Niestety. Co ty znalazłaś?
Bardzo proszę. Grzyba.
Grzyba?
Masz. A ja mam dwie.
Czemu? O, Karolina ma dwie zdrowe. <laughs> Co, gorąco?
Strasznie.
Zobaczcie. Tutaj mamy robaczywe rydze. 35 sztuk. A tutaj 3 zdrowe. Zobaczcie, ile jest robaczywych, a ile zdrowych. Normalnie masakra. Takie upały są, że normalnie te robaki tak atakują te grzyby. Wszystko robaczywe. Normalnie. Jak tu żyć? Patrz. Możecie zobaczyć tu odcinek. O, tu wam się wyświetli. Jak zbierałem ostatnio rydze. I prawie wszystkie były zdrowe. Jakiś tydzień temu. A dzisiaj wszystko robaczywe. A można by było zmielić i zupę z tego zrobić. Co nie?
Pewnie. Z białkiem.
Zjadłabyś?
No jasne.
O, widzicie? Karolina by wszystko zjadła.
No oczywiście. Nigdy więcej, okej? Na rydze już z tobą nie idę.
Dobra, sam będę chodził.
<laughs> Okej.
I co, masz już dość?
Mam już dość, jest za gorąco.
No jest tak strasznie gorąco, tak strasznie duszno, jest ponad 30 stopni.
Mhm.
Odpuszczamy. Zobaczcie, tu mamy, jeszcze jedną znaleźliśmy, mamy 4 zdrowe rydze. No i na dzisiaj to by było wszystko, no co wam poradzimy, no taki krótki odcinek będzie. Nie ma grzybów, jest za sucho.
Chcielibyśmy Wam jeszcze przypomnieć o konkursie, który nagraliśmy z okazji 1000 subskrypcji i zachęcamy Was do udziału.
Tak, w opisie filmu będziecie mieli link do tego filmu, więc zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału.
No to co? My czekamy na deszcz, a z Wami się żegnamy. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.
Spokój się.
Nie.
Czy masz tyle energii?
Pewnie.
To chodź na grzyby idziemy.
Nie.
Chodź, idziemy.
Idziemy do domu.
Ja idę na grzyby.
Do domu. Do domu.
34 stopnie, a my byliśmy na grzybach.
Katastrofa. Normalnie.
Normalnie katastrofa, dobrze mówisz.